Siemanko, witam w kolejnym odcinku Salt and Sanctuary. I dzisiaj się trochę wrócimy, bo ominąłem w sumie jedną lokację, gdy tu wbiłem, a mianowicie ruiny świątyni. A mamy tu bosika i tak dalej, więc wolę się wrócić. Czy tutaj doskoczymy? Tak, doskoczymy, super. I mamy jakiś item, przypalony relikwiarz. Na pewno nam się to przyda, bo będę chciał robić sobie jeszcze jeden mieczyk, czy mieczyk, bardziej wielkie nożyczki i do tych nożyczek właśnie potrzebuję tych spalonych rzeczy, czy tam przypalonych, więc nie narzekam. A tu co mamy? Przejście do czego? Tajemnica góra lewo. Czyli że gdzieś tutaj? Chyba że tu. A, tutaj, dobra. Tylko że muszę chyba tutaj tak i tutaj tak i wskoczę już. O! Okradniemy go i porozmawiamy. Kim ty jesteś? Znalazłeś ruiny świątyni. Dotrzemy do sedna. A, znalazłem ruiny świątyni. Dotrzemy do sedna. Aha, a to jest ten mag z tego, no tam, z tej areny, gdzie walczyliśmy z uschniętym królem i przez przypadek wbiłem na bota, na bossa. I spróbujemy sobie z nim zawalczyć. Damage nawet mocny mu bijemy i patrzcie, już go kończymy tak naprawdę. Chyba. Ta, udało się. Super. Jeszcze prawie mnie zabili, patrzcie. O, i goldzik. 24 tysiące, to naprawdę dużo. I pruchy pożądańca. I chyba miałem od drugiej strony tu wbić, ale nieważne. No, widzę, że trochę osób się z nim męczy teraz. Dobra, to lecimy dalej, zobaczyć co tu mamy. Tu mamy drabinę. Drabina prowadzi zwykle w jakieś bezpieczne miejsce. I czy tym? Tak, tym razem też musimy sobie ubrać naszą ikonę. Tutaj jest czaszkowe trofeum. I zajmujemy sanktuarium. Super. I co tutaj mamy? Przejście do Brzeziny?
Tu mam jakieś duszki, ale to jest... Widzę już z tego, znaczy mi się nie wydaje, widzę, że to jest modlitwa jakaś. Od razu w sumie wydam tutaj sól. Na 2 levele nawet starczyło. I lecimy dalej. Chociaż brakuje mi troszeczkę do następnego levela, więc sobie użyję jakiejś soli. Czy to wystarcza? No niestety bardzo mało z tego soli było. O, tu akurat wystarczyło. Pyk, 13 980. Chyba dobrze zobaczyłem. I tak, nie wiem jakiego poziomu to będzie magiczna laska, więc na razie wolę nie wydawać tego, bo może nie będę musiał. A chociaż pewnie to jest piąta klasa. Tutaj tak teraz myślę, że ta zbroja tak większego sensu nie ma, bo widzicie, mam trzeci level, a biegam nadal biegam nadal w no goły tak naprawdę, bo wolę mobilność, więc zmarnowałem trochę punkty, ale to nic, zdarza się. No to jest, wiecie, jak w prawdziwym życiu, tam dowiadujecie się, że zjebaliście sobie... O, co to jest? Dowiadujecie się, że zepsuliście sobie postać dopiero jak macie 18, znaczy 18, nawet nie 18, te 20 plus 30 plus lat. Wtedy widzicie, że całkiem źle sobie postać zbudowaliście i nie możecie nic z tym zrobić za bardzo, bo jest to trudne do zmiany bardzo. Tylko że w grze to wam ujdzie bardziej na sucho niż w prawdziwym życiu, bo znaczy ja już wiem, że źle postać zbudowałem i w ogóle, ale jakoś żyję. Z myślami samobójczymi i tak dalej, ale żyję. Wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, to się dowiecie jak. No chyba, że dobrze od początku postać budujecie, ale wątpię. O, na hita giną, super. Jeszcze atak wykona i potem zginęła. Ta może nie zginąć, bo ma moją sól, czy jest zbufowana. Ale dostaliśmy jakiś item, więc spoko. I gdzie to nas prowadzi w ogóle? Nie wiem. Ale zaraz się dowiem. Nie będziemy specjalnie się wracać do tamtego czegoś. I tu mam jakiegoś nieprzyjemnego ziomka, który chciał rzucać w nas swoją ręką. I tutaj znowu mamy tą świątynię.
I wydawało mi się, że on miał tu wielką kulę i chciał nas ją zwalić, więc dlatego tak się przestraszyłem przez sekundę i tu jakoś naokoło trzeba będzie przyjść niestety. Nic. Wrócimy sobie kiedyś. A jeszcze tu w prawo można pójść. Tu jakiś tem nawet leży. Krwawi kwiatowy pierścień. Zaraz zobaczę, co on robi. Postrzępiony metalowy pierścień pomalowany na czerwono. Zwiększa moc ataku. I to jest całkiem spoko. Wymieniłbym nawet za ten kismetowy kamień. Chociaż tu jest coś z magią. Albo na magię nawet to wymienię, no. Lepiej będzie, mi się wydaje. Nie to chciałem czarną sól zjeść. Znaczy zjeść, bardziej zmiażdżyć. Bo chyba nie jem jej, tak? Tak, miażdżymy tylko w ręce, dobra. I tu gdzieś nam przeciwnik spadł, właśnie tutaj. Tu raczej nie chce spaść. No, nie chce spaść. <laughs> 3600 soli, nawet nie będę się pod to wracał. I czy to się nagrywa? Nagrywa się, dobrze. Bossa jednego pokonaliśmy. Ale chciałbym zobaczyć, co tu dalej jest, bo było przejście w drugą stronę, jak się nie mylę, a ja poszłem w prawo tylko. Więc teraz zobaczymy, co jest w lewo. Chyba że... Nie, normalnie da się przejść, dobra. Tylko czy ja tak doskoczę? Doskoczę, super. Tu widzę gracz przywiązany. Znaczy podobizna gracza. Diamentowa ikra. To chyba nam się przyda do transmutacji czegoś, z tego co pamiętam. I co to robi? A po prostu nam otwiera ten skrócik, ale chciałem robić rolkę jak na przykład w Dark Soulsach i przez to mnie zabili. Bo tu jest na przycisku, żeby was nie okłamać, R2, a ja wciskałem kółko. I R1, ale to R1 przez pomyłkę było. Czekajcie, bo na pewno wiem, że też jakiś boss jest nisko bardzo. Więc chyba, że to nie tutaj. Oj, to tego nie jestem pewny, ale spróbujmy zejść tak nisko jak się da. Tutaj była ta siekiera, pożądanie, czy tam Covented One, Covent, no coś takiego. Nieważne.
I żeby zrobić sobie tą moją drugą broń, potrzebuję się dostać do Bloodless Prince chyba, tak się ten boss nazywał i wiem na pewno, że jest gdzieś nisko, tylko nie wiem jak nisko i nie wiem, czy w tej lokacji. Czekajcie, tu, a tutaj wchodzimy z brzeziny, więc raczej tędy tam nie chcę iść. A tutaj przechodzimy już na jezioro. Nie wiem teraz co robić. Chyba spróbuję jeszcze raz z wiedźmą zawalczyć, bo jeszcze mamy trochę czasu w odcinku i może akurat uda się ją załatwić. Mam dość przedmiotów leczących i tak dalej, więc spróbujmy. Tylko mogłem w sumie golda wydać, nie pomyślałem, ale już trudno. Najpierw flakon. Nie, nie, poczekajcie, bo jak widzę, że kastuję ten atak, też nie zawsze to idzie zobaczyć. Muszę od razu się udać za nią, żeby... To nie, natarciem, ta nawałnica tych jej kul, czy tam... Jak słyszeliście, jak coś przejeżdża, to sorry, ale mam otwarte okno. Ta nawałnica jej... Jeszcze naokoło muszę iść. Nawałnica tych jej pocisków jest za mocna, żeby ją dostać na klatę, szczególnie bez tarczy. Znaczy z tarczą pewnie ani trochę damage'a nie zadalibyśmy, jak tarcza by miała dobry dev, bo te wielkie tarcze w tej grze są OP. Sobie raz zrobiłem ranik, to nie wiem, żaden boss nie miał problemu, blokowałem. Potem, gdy była chwila na tak, to atakowałem i tak powoli schodzili bossikowie. Ale wydaje mi się, że nie chcielibyście tego oglądać, jak blokuję po prostu cały czas, bo to by było cały czas blokowanie tak naprawdę, nie ukrywajmy. Dobra, i teraz spróbujmy. Moc tajemna, spróbuj tarcza, warowna, ranienie, warownia, ranienie, ten kobieta. Śmierć, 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 śmierć. No dobrze opisany. Ranny ten, moc święta i płomień. Czci ten sól, czyli Praise the Salt. Diesel, no nie wiem jak się czyta D, ale chyba D po prostu. The End na przykład.
Oj, oj, oj. Takie ataki może robić cały czas, po czym ginę od takich. No i znowu zrobiłem ten błąd. Teraz chyba widzę, że musimy odbiegać od niej, a nie na nią. Tak mi się wydaje. No bo tak zauważyłem, że przy niej najwięcej tego jest, bo no to wychodzi z jej różdżki, czy tam laski, kostura, zwał jak zwał. A jak się oddalamy, to bardziej się rozprzestrzenia i trudniej jest z tym trafić jednak w nas. Więc teraz spróbuję zamiast do niej, to od niej się rolować z tego. O, nie trafiłem. I znowu. Oj, oj. Dobra, szybko leczenie. No, jeszcze misuję. Oj, to był zły pomysł. Nie, No z tym atakiem będzie duży problem. I też ta Wiedźma z Jeziora to jest jeden z moich takich... Najtrudniej mi się z tymi bossami walczy, tak to powiem. Nie umiem z nimi za bardzo walczyć. Poczekajcie, bo w sumie ten czar jest spoko, ale ten tak... Przyzywa szybką salwę ogniobłysku. Kula ognia. Spróbuję to może. Jak to działa? Spróbujmy. Flakon splugawienia najpierw. Nie, nie umiem tego unikać, kurde. Nie wiem. Tak to wychodzi średnio. 2 goldaka. No nie, najgorzej. Tyle golda tracę, ale no nie będę się wracał teraz do sklepu. I ta nawałnica ognia, czy jak się nazywa? Ta nawałnica ognia nawet spoko jest. Poczekajcie, i tu jakiś chwytny pierścień. To też jak biegam niepotrzebne tak naprawdę. Umysł. Tak czytam teraz, to jest spoko. Czytam, co robią pierścienie.
Spróbuję to i jeszcze co by tu dać. Zręczność nie. To po prostu. A, już to miałem. No nie wiem, co na ten ostatni brać. No nie wiem, nie wiem. No dobra, niech będzie ten chwytny pierścień, niech coś takiego będzie. A my teraz spróbujemy zobaczyć, jak to teraz pójdzie z tymi pierścionkami pod nią dobranymi, że tak powiem. No i dostaję w łeb niestety. I znowu. No, także próbujemy, ostatnia próba. Może się uda. No niestety się nie udało, a ja dziękuję wam za uwagę. I znowu <laughs> nie daliśmy jej rady w następnym odcinku, kurde, coś niesamowitego. Więc dzięki za oglądanie, cześć i do następnego. Siemka.